Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, oprócz Syna Człowieczego. A jak Mojżesz na pustyni umieścił wysoko węża, tak trzeba, aby Syn Człowieczy został umieszczony wysoko, aby każdy wierzący w Niego otrzymał życie wieczne. Bo tak Bóg umiłował świat, że Syna Jednorodzonego wydał, aby każdy wierzący w Niego nie zginął, lecz otrzymał życie wieczne. I nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził ten świat, lecz aby świat dzięki Niemu został zbawiony. Tę dzisiejszą Ewangelię czytamy na okoliczność święta Podwyższenia Krzyża. To święto jest związane z takim no, dość uchodzącym za cudowne znalezienie, znalezieniem krzyża, relikwii krzyża przez cesarzową Helenę, świętą Helenę. No rzeczywiście znalezienie, jak wierzymy, oryginalnego drzewa krzyża było jakimś niezwykłym wydarzeniem i to właśnie w nawiązaniu do, do, do tego wydarzenia obchodzimy tak zwane święto Podwyższenia Krzyża. Ale co mówi nam ta Ewangelia? Otóż ona nam mówi, nawiązuje do pewnego wydarzenia, mianowicie kiedyś na pustyni, tak no mówiąc w dużym skrócie, Izraelici trochę zmęczeni tą wędrówką i różnymi trudami tej wędrówki, niedogodnościami, tracili wiarę w Boga, mówiąc dokładniej, zaczęli szemrać przeciwko Bogu. No i wtedy, tak też mówiąc w dużym skrócie, Pan Bóg powiedział, no tak, jakoś nie podoba mi się wam, nie podoba się wam moja opieka nad wami, no to proszę bardzo. No i, i zaczęły ich kąsić węże, czyli nagle się okazało, no, <laughs> że, że może być dużo gorzej, że jeżeli Pan Bóg cofnie swoją opiekuńczą rękę, to, to wtedy dopiero się zaczyna.
No i wtedy Izraelici prosili Mojżesza, żeby jakoś ratował sytuację. Mojżesz poszedł się modlić i Pan Bóg powiedział, dobrze, no to umieść z miedzi wykonanego węża na wysokim palu. Ktokolwiek będzie ukąszony przez jakiegoś węża, a popatrzy na tego miedzianego, wywyższonego węża, będzie uzdrowiony. I to oczywiście Pan Jezus mówi, przywołuje tę samą sytuację w nawiązaniu do własnej śmierci na krzyżu. Dlaczego? Dlaczego w ogóle coś takiego jak ten wywyższony wąż i teraz Pan Jezus porównuje się do niego, do węża, przecież wąż to jest symbol w ogóle szatana. No właśnie, tak. Tak, jest symbolem szatana. Kiedy odwracamy się od Boga, to szatan, zło, grzech zaczyna nas kąsać. Zaczyna nas po prostu zabijać. I, i potrzebne jest odkupienie po prostu. Potrzebne jest odkupienie tych naszych win, żeby udało nam się ten grzech pokonać. I tutaj warto przywołać słowa świętego Pawła z drugiego listu do Koryntian, rozdział piąty, werset dwudziesty pierwszy, że Bóg dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, czyli Jezusa, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Tak, rzeczywiście winnym, można powiedzieć, że winnym naszego grzechu, tak powiedziała Ewa, winnym, że winnym naszego grzechu jest wąż. Tak, no bo pamiętamy, że Adam zwalił winę za grzech na Ewę, a Ewa na węża. Całkiem możliwe, że wtedy Adam też Ewie przytaknął. No o, o, o właśnie, o właśnie. Widzisz, Panie Boże, czyli to, to wszystko przez tego węża. I Pan Jezus właśnie sam w pewnym sensie stał się właśnie takim wężem, ale w tym znaczeniu, że, że po prostu wziął na siebie winę za nasze grzechy.
To się może wydawać dziwne, nielogiczne, niezrozumiałe, ale tak, tak po prostu jest. Wszystko oczywiście po to, żeby nas ocalić od tego grzechu. Rzeczywiście pozwólmy Bogu wziąć na siebie winę za nasze grzechy. Właśnie to oznacza podwyższenie, wywyższenie krzyża. Dla mnie osobiście przynajmniej to, to właśnie to oznacza pozwolić Jezusowi, żeby wziął na siebie moje winy. Żeby stał się, mówiąc dokładniej, winnym moich grzechów. Jakkolwiek to może brzmieć absurdalnie, tak, bo to brzmi absurdalnie, wręcz jest absurdalne, ale, ale Jezus tego pragnie. On to zrobił dobrowolnie, to był Jego wybór. On tego chce, żebym ja zrzucił na siebie moje winy, czyli wywyższył krzyż w moim życiu. To znaczy właśnie wywyższyć krzyż w moim życiu, to znaczy zatopić siebie, zatopić całą swoją uwagę, mój wzrok właśnie w Jezusie, który wziął na siebie moje winy. I pozwolić Mu na to i widzieć, widzieć jak On, właśnie po to ten, to wywyższenie, podwyższenie, żebym ja widział zawsze, że On wziął na siebie moje winy. A zrobił to z miłości do mnie. Zrobił to, bo mnie kocha. Czyli, czyli chodzi o to, żeby, żeby widzieć, yy, widzieć tę miłość. Wywyższam krzyż, żeby widzieć miłość Boga do mnie. I to może mnie uzdrowić z grzechu. Tylko to może mnie uzdrowić z grzechu. Nie potrafisz sobie poradzić z grzechem? Ciągle on cię kąsa, ciągle ten, ten wąż cię podgryza, wsącza w tobie tę truciznę, ten grzech. To patrz na miłość Boga. Patrz, patrz i jeszcze raz patrz. Właśnie y, spoglądaj w tę górę, tam gdzie jest wywyższony Jezus na krzyżu i, i umiera za, za twoje grzechy, za twoje winy.
Kiedy to się dzieje, to ten wąż, ten jad wężowy staje się bezsilny, nieskuteczny. Zyskujemy jakąś odporność na ten jad. I grzech odchodzi, grzech mm, znika. Oczywiście zawsze potrzebna jest nasza wola, nasza chęć pozbycia się tego grzechu, ale moc do pozbycia się grzechu daje nam miłość Jezusa. Daje mi to, co widzę na tym podwyższonym krzyżu. To, co widzę, patrząc na Chrystusa, który za mnie umiera na krzyżu. To, to i tylko to może mi dać moc do pokonania grzechu. Tylko to może być taką odtrutką na ten grzech. To może mi też naprawić wszelkie szkody, które grzech we mnie uczynił, w mojej duszy. Tak, bo każdy grzech zostawia w naszej duszy jakiś ślad, jakąś ranę. A właśnie w ranach Chrystusa mogę odnaleźć uzdrowienie tych moich ran z grzechu. Właśnie mi o tym mówi to podwyższenie krzyża. I nie dodam nic więcej, to niech wystarczy. Podwyższajmy krzyż, ale pamiętając, że jest to wielka manifestacja, ten krzyż to jest wielka manifestacja miłości Boga do mnie. To jest odkupienie moich win, to jest moje zbawienie, to jest moje ocalenie.